Siemanko, tutaj Daria i witam Was na kanale Darlivka. Dzisiaj przygotowałam dla Was i dla mnie w sumie takie małe wyzwanie, żeby mówić nie przez cały dzień. Bardzo bym chciała, żeby moi domownicy też się w to zaangażowali, no Oliwka to na pewno będzie. W sumie takie wyzwanie to jest idealne dla mister Dziada, bo on na wszystko i tak odpowiada, że nie, więc myślę, że to będzie po prostu idealne dla niego. W ogóle to zaraz jadę po Oliwkę do szkoły, ona mnie rano poprosiła, żebym jej rosół zrobiła, no to ja tutaj szybko się biorę za gotowanie, wstawię ten rosołek i jadę po nią. No i mam w sumie już takie przygotowane dla niej takie podchwytliwe pytania, gdzie odpowie, że nie. Na przykład szkoda, że to nie jest y, cały dzień na tak, bo mam tutaj całą miskę po prostu prania do wyniesienia na dwór, na wiecie, na ten stelaż taki do suszenia prania, no ale jak ja jej powiem, Oliwka, wywiesisz to pranie, no to ona powie nie. I będzie tyle z tego, ale jeżeli ona mi odmówi, to ja ją załatwię. Zaraz Wam pokażę w ogóle, czym ją załatwię. Całkiem niedawno przyszła mi tutaj taka paczka z nowościami T-Racers od Magic Boxa i słuchajcie, ja Was bardzo przepraszam, że ta paczka tak wygląda, ale dorwał się do niej mały Staś. No i właśnie chyba chciał sobie zobaczyć, co tutaj jest w środku, więc zobaczcie sobie tylko, ile tutaj będzie kierowców, aut, można się ścigać i ja to myślę, żeby zadać pytanie Oliwce, czy chciałaby to otwierać ze mną. No a co wtedy Oliwka powie? Nie, nie chcę, nie chcę, nie chcę. Więc ja to tak przeczuwam, że dzisiaj cały dzień będziemy sobie robić na złość. No, może tak być. Więc dobra, ja lecę ogarniać ten rosół dla niej, bo w końcu nie zdążę jej odebrać ze szkoły. Czy ty chciałabyś uczestniczyć w naszym challenge'u może? Cały dzień na nie. Więc jak ja ci mówię, czy chcesz karmę, to ty mówisz, że nie, okej? Rozumiesz? Rozumiesz? No to jadę po Oliwkę, no bo w sumie w pojedynkę to tak lipa takie wyzwania robić, więc będzie moją towarzyszką i ciekawe jak zareaguje. Ciekawe, ciekawe, bo ja ciągle myślę, co by jej tutaj jeszcze mówić, jakby ją tak podejść, żeby ona mówiła nie, no nie wiem, zobaczymy, co ona w ogóle na mnie wymyśli. No słuchajcie, my już jesteśmy w domu, Oliwka od razu, mamo, co będziemy robić, jak wrócę ze szkoły? No a ja mówię, że będzie challenge. Proszę bardzo ładnie odwiesić kurtkę na miejsce.
Nie.
Oliwka, ale to nie podlega, nie podlega to do challenge'u, no Oliwia!
Nie. Nie.
Odwieszaj ją!
Nie. Zrobiłaś ten rosół?
Nie.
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 To nie. <laughs>
<laughs> Nie no, zrobiłam ten rosół, dawaj tą kurtkę, bo po prostu Co ja wymyśliłam w sumie, to moi kochani widzowie mi taki pomysł podsunęli i teraz co? No to nawet tego nie mogłaś włożyć, no nie. Przecież ten challenge, to wyzwanie, to będzie jakaś masakra. Ja mówię do Oliwki, weź no te zabawki do siebie do pokoju, ona mi nie. Ja znowu coś do niej mówię, ona mi nie. Co ja najlepszego zrobiłam? Piszcie w komentarzach, kto lubi rosół, bo jestem ciekawa, czy jesteście też takimi wielkimi fanami rosołu jak Oliwia. Oliwka, to mogłabyś wziąć tamte zabawki i po... Nie? To nie. Idę sobie, idę sobie, proszę bardzo, proszę państwa, ja sobie tutaj usiądę, będzie mi mega wygodnie i sobie coś otworzę. Nie, to nie, proszę bardzo, zobaczymy sobie, jakich ja tutaj kierowców trafię. Osiem y, autek do zebrania, ponad pięćset kombinacji, bo generalnie to w tych autkach możecie sobie tam zmieniać części, tyły, przody, koła, wszystko, więc zobaczymy. Ja sobie to może najpierw otworzę tak lepiej z tej taśmy. Ej, no to pudełko się dało inaczej rozłożyć, aj ten Stasiek. Więc zobaczmy sobie, kogo my tutaj trafimy w pierwszym opakowaniu. Jak to się w ogóle... A dobra, już wiem wszystko. Tutaj mamy takiego cyka z przodu. I o, i jeszcze tyle saszetek w środku. Dobra, no to fajnie, ja saszetki bardzo lubię. Mamy tutaj też jakąś ulotkę, ojeja, jaka długa lachna. Dobra, no tutaj w sumie wszyscy są pokazani. I wszystkie autka. O, dzień dobry. Ała, nie na kolanie, co przyszłaś popatrzeć? Przyszłaś popatrzeć, jak ja otwieram te piękne saszetki z T-Racersami.
Nie.
Nie, no to nie patrz, zamknij oczy. Zamknij oczy, zamknij oczy, bo jest pierwszy ludek.
<laughs> Nie. Nie, no on jest unikatowy.
Co ty gadasz? Zaraz to sprawdzimy. My jesteśmy ostre. Co tutaj się stało? Ludku, czy...
Może ja wyjdę.
Nie, no co ty?
A ty się dusisz.
Chcesz być uduszona? Chcesz być uduszona?
<laughs> Nie.
No i jest nasz ziomek, wyostrzył się. Oliwka tutaj powiedziała, że on jest jakiś unikatowy, bo taki przezroczysty. Zaraz sobie muszę to zobaczyć. Ja cię kręcę, to jest hit. Pierwsza saszetka, którą wzięłam, pierwsze pudełko i mamy ultra rzadkiego Ice Flame i on jest napla... Naprawdę, naprawdę ultra lel. <laughs> Ale Boże mi się powiedziało, dobra. Ale nie, no fajnie, fajnie. Yy, Oliwka, powiedziałaś, że nie chcesz tu przyjść chyba, co?
Jestem przecież.
A ty co tu robisz, lady? Ty też chcesz otwierać? Halo, lady, nie olewaj mnie. Nie olewaj, nie olewaj. Ty mały prosiaku. No dobra, no to zobaczmy sobie, co będzie dalej i czy będzie takie superowe auto jak na obrazku. Ale się trzymają te saszetki. Dobra, mam tutaj jakąś część i to jest yy, chyba, chyba tył.
Nie ta, nie ta.
No dobra, zobaczymy, zobaczymy, co będzie dalej. Poczekajcie, ja sobie tutaj to wszystko odkładam.
To jest ten środek.
Środek, o, tutaj mam koła, dobra, to nawet tego nie...
Chciałam powiedzieć, że tego nie otwieram, żeby mi się nie wysypały. Ludzie, co tu się dzieje?
Zawsze ci się tak robi.
A, dobra, zobaczcie, tutaj jest na tym, na, napisane na saszetkach, że to jest na przykład front, czyli przód i tutaj już pisze ultra rare. Więc dobra, otwórzmy sobie to ultra rare, tą saszetkę, ale miałam farcika, dobrze, że Oliwka powiedziała, że nie chcę tego.
Mam to otworzyć?
Nie, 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 nie. Ej, no ludzie, to jest tak... Ej, to jest ultra rzadki, ultra ciężka saszetka.
Może jednak?
Jest, udało mi się, tak. Oliwka, to jest to, co my patrzyłyśmy przed chwilą.
Czy to był gdzieś tak?
Nie, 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 nie. To jest taki przezroczysty lodowe auto. Będzie lodowe, ludzie. Poczekajcie. I ostatnia jeszcze gdzieś mi się zgubiła. Tutaj trzeba obczaić sobie, bo te saszetki mają tutaj z boku takiego fajnego dzyndzla do otwierania, więc ja sobie to auto zaraz złożę i pokażę Wam razem z tym ice'em, jak ono wygląda, całe złożone. Poczekajcie, to w tą mańkę i teraz te kółka muszę pozbierać. A co ty zrobiłaś teraz właśnie?
Ukradłam ci pudełko.
Jak mi ukradłaś?
No normalnie.
Ty złodzieju jeden. Ja mi się, ej, kółko mi się zgubiło.
Gdzie jest?
Co ja zrobię dzisiaj tu? I zobaczcie, mam mojego ziomka już w aucie. Fajnie to naprawdę wygląda. Najfajniejszy jest ten środek, bo on jest taki lodowy, dosłownie przezroczysty. I sobie jedziemy, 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 jedziemy. Oliwia, czy ty mi ukradłaś pudełko na serio?
No?
No? O co tu w ogóle chodzi? Nie chciałaś tutaj przyjść. Chcesz pranie wywiesić?
Nie.
I mamy tutaj Ninjosa Oliwki. Wiecie co? My sobie chyba wszystkie pootwieramy i pokażemy Wam, jakie auta i jakich kierowców udało nam się zebrać. A potem pójdziemy zjeść rosół, tak?
Nie.
Ej, słuchajcie, nie uwierzycie, co tutaj się stało. Bo, tak jak mówiłam na początku, że w tych autkach można sobie wymieniać części i je łączyć, tak ten ultra rzadki miał jakby ten y, środek swój, ten y, ultra rare, ale przód i tył miał inny. A tutaj Oliwka w jednym z autek znalazła ten przód, teraz znalazła tył i jeszcze koła, więc my tutaj całe autko mu złożymy i będzie naprawdę wyglądał mega. Tydut. Nowy ziomek? Nie wyostrzył się.
Nowy ziomek.
Co to za dyniogłowy? Ale fajnie, że nam się trafiły te wszystkie części i mamy cały komplet ultra rzadki wóz i ultra rzadkiego ziomka kierowcę. No mega, mega, mega. E, Oliwka już to wie, ale chciałabym Wam coś powiedzieć w sumie i możemy e, udawać, że Wy też bierzecie udział w tym challenge'u i teraz ja Wam zadam pytanie. Czy wiecie, jaka będzie nowość w Toca Boca?
Podejrzewam, że teraz wszyscy powiedzieli nie. Otóż na Instagram wczoraj Toca Boca wrzuciła informację, że będzie nowy dodatek, będzie spa chyba i siłownia, więc ja już się nie mogę doczekać, kiedy będę mogła nagrać odcinek, że zrobię własną siłownię i może spa. Tam normalnie był taki, wiecie, postać z hantelkami takimi, chyba rower był tam jakiś i takie piękne spa. Z tyłu była taka sauna z węgielkami, więc no ja już się nie mogę doczekać, a wy macie ode mnie takie bonusowe info. No i mamy już wszystkich tutaj poskładanych, wszystkie auta są skompletowane, wszyscy kierowcy siedzą na swoich miejscach. Mamy też tego rzadkiego, cały jest złożony, bo tam podmieniłyśmy części i sobie sami zobaczcie, oceniajcie, wybierzcie ulubionego. No ja to głosuję na tego ultra rzadkiego, ale ten pan kucharz też jest całkiem spoko, więc można się ścigać, można teraz urządzać śmiało wyścigi, a zobaczcie sobie, ile tutaj z tyłu można tego wszystkiego zebrać i złożyć, no masakra. Więc dobra, otworzyłyśmy sobie wszystkich kierowców, T-Racers mogą się ścigać, ale mega, że trafiłyśmy tego ultra rzadkiego i dało się skompletować całe auto, no bo wcale mogło tak nie być, gdybyśmy nie trafiły tych części przodu i tyłu. No a teraz to ja nalewam rosół, tylko mam bardzo ważne pytanie. Będziesz jadła rosół?
Mm, nie.
Nie? To nie nalewać ci? Na pewno? Na pewno nie chcesz rosołu?
Tak. Chcę.
Co tak? Co tak? To co to ma być? Przecież mówimy nie. No dobra, naleję ci.
Mm.
Co to za challenge w ogóle jest? Co to? Kto to wymyślił?
Jestem głodna.
No i pojadłyśmy trochę, y, czekamy na mister Dziada, a ja się muszę wziąć za swoje obowiązki domowe, bo nikt za mnie tego nie zrobi, a jak zapytam Oliwkę, czy... Oliwka, czy chciałabyś pomóc mi wywiesić pranie?
Nie.
No właśnie. To jest chyba najgorszy challenge dla mnie, jaki może być po prostu, więc dobra, ja się biorę do pracy. Oliwka, pomożesz mi posprzątać te saszetki?
Nie, bo oglądam Wojana.
Nie, bo oglądam Wojana. Co ja sobie najlepszego zrobiłam tym challenge'em, to ja nie wiem. Dobra, pomagać sprzątać mi nie chce. Yy, pomagać mi w ogóle nie chce, nic nie chce, no bo w końcu no challenge na nie. Ale mam tutaj jajo niespodziankę. Zobaczymy, zobaczymy. Co? Przecież ja też muszę jej coś takiego robić. Przecież to nie może być tak, że to ma być dla mnie tylko najgorszy challenge. Oliwka! Chodź no na chwileczkę, proszę. No tak, mogłam to przewidzieć, że powie, że nie. Chcesz otwierać ze mną Kinder Niespodziankę? Nie?
A co ty będziesz otwierała? Kinder Niespodziankę?
No, to chcesz ze mną otwierać?
Od. Dobra, połówka dla ciebie, połówka dla mnie.
Nie. Nie możesz powiedzieć tak. Musisz powiedzieć nie. To chcesz, chcesz otwierać?
Jest. Jest.
Nie jest, tylko no.
Cink, cink.
Tink, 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 tink.
No, szukała mnie! Dobra, to przekonajmy się, co było. O nie! Do składania. I to ile? Co to jest? Jakieś naklejki, my god, co to będzie? To wygląda jak jakiś samolot? No samolot to jest. O nie, ja tego nie złożę. <laughs> Nie złożę tego. Zobaczcie, ile to jest małych części. Ja nienawidzę składać tego. Zostało nam trochę fasolek po challenge'u z mister Dziadem. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, to wpadajcie. On wtedy właśnie mówił tak, tak. Cały czas mówił tak, musiał się na wszystko godzić. I ja teraz się zapytam Oliwki, czy może chciałabyś ze mną pozgadywać smaki fasolek?
Nie.
Nie? Jak przykro, że trzeba powiedzieć nie. Generalnie to wiecie co, nie podoba mi się ten challenge. Nie podoba mi się, bo raz, że Oliwka może mi zrobić na złość, dwa, że ja mogę Oliwce zrobić na złość i generalnie to lepszy jest na tak, jak się mówi dwadzieścia cztery godziny tak, no nie?
No, trochę jak ktoś zrobi żart, to nie.
Nie, dobra, no to może jednak...
Czy ty powiedziałeś tak?
Nie, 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 nie.
Wcześniej.
Nie, a gdzie? Nie, niemożliwe.
Powiedziałaś.
Nie. Dobra, to uzgodniłyśmy tak, że Oliwka mi wylosuje fasolkę i ja nie patrzę nawet na kolor, zamykam oczy. Wy tutaj widzicie, co to jest? No dobry, ale nie potrafię zgadnąć. To było mega słodkie.
No to tutaj sobie zobacz.
Jakieś cytrynowe czy co? A skąd jak ja miałam zamknięte oczy? To co to było?
Był biały.
Biały, no to czyli jaki? Ale cały biały był? Jeżeli był cały biały, tak jak Oliwka mówi, to mogło to być yy, karmel popcorn?
Mm. <laughs>
Nie, ale był biały bez kropek?
No.
Kokonat, to był kokos, tak. To na bank był kokos, słuchajcie, to był kokos, potwierdzam. Dobra, to teraz ja losuję dla Oliwki. Zamykaj oczy, zamykaj, nie podglądaj. Do... Oj, co tu to leci? No, otwieraj, otwieraj buzię.
E.
O kurde, wyleciała. <laughs> No, proszę. Dobra, i zgadujemy, co to był. Co to był za smak? Ja wiem. Już przeczytałam. Czy Oliwka zgadnie?
Cytryna, mniam!
To była limonka. No ale prawie trafiłaś, no bo to cytryna, limonka, więc trafiła. Dobra, no to proszę bardzo, oddaję.
Dobre kwaś.
My rezygnujemy z tego challenge'u. No nie da się po prostu. No na wszystko nie, to jest tak dziwne trochę, że rezygnujemy. No nie, Oliwcia? To co, rezygnujemy z tego challenge'u?
Tak.
Tak, to pomożesz mi posprzątać w pokoju?
Tak.
Tak? No to dawaj, ale ekstra, je, wreszcie! Teraz możesz wywiesić pranie, poskładać skarpety i poodkurzać też możesz, tak!
Nie, nie tak. Nie, nie.
No przecież zrezygnowałaś.
Tak, zrezygnowałam, ale nie na takie rzeczy.
No jak nie? Teraz to będzie cudowny dzień.
Nie!
No, jakby tak było, że Oliwka właśnie, może, właśnie, może, może trzeba tutaj nagrać coś takiego, że Oliwka mówi tak przez cały dzień. Idziemy na spacer z Lady? No to dawaj.
Tak!
Idziemy na spacerek? Idziemy, idziemy, idziemy. Wow, idziemy, idziemy, ktoś się cieszy, idziemy na spacerek. Co, była gleba? Była gleba? Ten oszołom tutaj oszalał.
Dwa razy już.
<laughs> Lady, uspokój się. Ej, bo chciałam nagrać, jak machamy. Tam, do cienia, cieniem machaj. Ale piękne tańce, hulańce, Oliwia. Lady, lady, lady.
Dawaj smycz.
Tak, żebyś znowu się wywaliła. My już w domu i zaraz wam pokażę kolana Oliwki, bo to jest po prostu hit. Zaliczyła trzy gleby z Lady, więc sami musicie zobaczyć.
Jakie trzy?
No trzy, trzy razy się wywaliłaś.
Dwa. Dwa.
Trzy. No pokazuj te kolana, no pięknie, naprawdę rewelacja. Aż na pocieszenie sobie fasolkę zjesz.
Proszę zielona, daj mi moc. Znaczy taka szara.
Szara fasolka ma ci dać moc, to chyba wzięłaś powtórkę. Co ty tu chcesz?
E, e, e.
Nie zmęczyłaś się? Co mam wziąć? Ja teraz mam wziąć?
O ty, Lady Janko. Ty niegrzeczniczko mała. Wywaliła mnie dwa razy.
Słuchajcie, ja nie wiem, co tutaj się dzisiaj wydarzyło, że ten challenge nam nie wypalił, ale ten challenge na nie jest głupi. Normalnie jest głupi, serio, nie, już nigdy więcej, po prostu nigdy więcej, ale mam nadzieję, że to, co udało nam się nagrać, bardzo Wam się spodoba. Zostawicie nam łapki w górę, subskrypcję i dzwoneczek, a ja już się z Wami żegnam i bardzo dziękuję za oglądanie, a w komentarzach możecie też dawać pomysły na kolejne filmy. Nie, no tak myślę, co tutaj się nie udało i nie wiem. No ale co, macie takiego fajnego, luźnego, niedzielnego vloga. Więc do następnego, kochani, pa!